Like a Hellcat.
Hej, cześć, siemanko. Dzisiaj odcinek informacyjny, jak możecie się domyślić po tytule. Czyli tak, przechodzimy od razu do rzeczy. Live'y są przesunięte do godziny 12. Z jakiego powodu? No, jest jeden powód. Dlatego, że mój brat też jest youtuberem, można tak powiedzieć. I po prostu jak mamy dwa streamy jakby naraz, to mamy takie lagi w grach, że się po prostu nie da nagrywać, więc chyba mnie rozumiecie, więc musieliśmy się jakby na godziny rozłożyć. I wyszło na to, że ja po prostu na 12 mam live'y. Oczywiście odcinki się będą też pojawiać, ale nie wiem kiedy. Po prostu będą różnie się odcinki pokazywać. No, wiadomo, jeszcze do live'ów. Dzisiaj o 12 nie będzie, od jutra dopiero to jakby wchodzi w życie. Ale dzisiaj będzie jeszcze o 17 live. Będzie o 17, możecie czekać. No jako 17, 18, jestem pewny dokładnie. Och, no i co mam jeszcze wam powiedzieć? Możemy przejść do gameplayu. No, przechodzimy. Cześć, zadyma. No, przechodzimy do gameplayu. No, <laughs> więc jesteśmy w gameplayu. <laughs> Mam nadzieję, że mi się uda jakoś fajnie to, kurde, zmontować. O, awka mamy. Czekaj, co? Jezu, dobra. Jezu. No, ciekawie się zapowiada początek. O, drogi widzu, kliknij subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Daj łapeczkę i oczywiście, no co, dzwoneczka jeszcze, no. Sub, dzwonek musi być. Podstawa podstaw. Bo mi będzie smutno. O Jezu, żeśmy przegrali to. O jeja. Najgorzej. No nie. Oj, no to chyba pójdę na starcie. Wezmę tego Bulla, bo Bullem mi się fajnie tutaj na tej mapie gra. Że Piper? Nie, Piper chyba nie będzie tutaj fajna, a nie wiem. O, jeszcze będziecie mieli link pod filmem do Discorda, więc też was serdecznie zapraszam. No, tam przeważnie jest rekrutacja do grania na odcinkach, nie? Więc <clears throat> opłaca się. Tylko tyle wam powiem.
No, dobra Piper, dobrze gra. <laughs> Ups. Boże, ona jeszcze żyje, what? Dobra, nice. Dobra, łatwy kill. Dobra, możesz tutaj przykampić. Kurde, tak może Piper jest dobra na tę mapę. A nie sądzę, bym ja umiał grać tą Piper. Jest dużo tych Piper nawet tu jest, wow. Nie wiem, z dwie, trzy? Kurde, masakra. <laughs> Ojej, ja. Kurde. No, ciekawe, co oni zrobią. Chodźcie na środek, no. Czekam. No, dawać. Fuck. Oj, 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 o, no traf. Nice. Nie ma. Pudło lamusie. Daj mi ulta naładować, bo chcę tą Piper podjechać. Kurde, duży damage, że blisko, na daleko nawet zadaje. Wow. 1000 na blisko, to dobre. To dobre je. Ona jest głupia. Właśnie dlatego. I podjazd. Dobra, łatwy meczyk. Dobra, i chyba na tym już zakończymy ten odcinek. No, jeden, ale to miał być krótki filmik. No, 5 minut, to króciutki będzie filmik, no ale wiadomo z jakiego powodu. Czasu za bardzo nawet chyba nie mam. Bo za niedługo będę do babci jechał. Za 2 godziny, ale nie mam czasu. Nie, no dobra. Jeszcze jeden meczyk z dwa zrobimy. A co mi tam? Ogólnie coś chciałem jeszcze powiedzieć. Chyba chciałem coś powiedzieć, ale nie wiem, co chciałem powiedzieć. Tak ze mną jest, że często zapominam, co chciałem powiedzieć. I to jest fajne. No nie! Cholipcia, no. Mój niecny plan został odkryty przez Crowa. Czekaj, znowu Piper mam? Serio? Wow, a gdzie jest Piper? Tam gdzieś na tyłach, dobra. Muszę sobie ulta naładować, bo aby kogoś podjechać. O. Nice. Wow, na piątce? To mało. A, to pewnie była Jessie tam od niej. No, pyk. Kurde. Chodź, chodź, chodź. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj.
O, co jeszcze zabiła? To dobre. Kurde. No nie. Dobra, ja tu ucieknę. Muszę się wycofać. Będzie dobrze chyba. Dobra. Nie, dobra, nie będziemy wchodzić na środek. Wow, nice. Dobra Piper, dobrze gra. Dobra mamuta. Będzie dobrze. <laughs> Kurde. No nie, no serio? O, o. Kurde, dobra, w tym meczyku mało szans miałem na przeżycie. Ja spróbuję Piper zagrać, może mi się uda nadrobić pucharki, bo trochę spadłem z tej 19 rangi. Dynamike'a też mam na 19. Jej, wczoraj mi się udało wbić. Z 80 pucharków wczoraj wbiłem na Dynamike'u, masakra. I przy okazji mojego brata wyprzedziłem z pucharkami. <laughs> Hehe. W końcu. No nie. <laughs> Spajka na blisko, nie, dobra. Ja to dobry gracz. Dobra, łatwa. Łatwe kile, dwa. Nawet, kurde, ten. Kurde, jak on miał? Spike na blisko porobiony na easy. To nieźle. O Boże, kochany, no. Weź zgiń. Ty luju jeden. Jezu, gdzie on jest? Tu stoi? Nie. Gdzie? Gdzieś tu jest? Ja nie mam bladego pojęcia, gdzie on jest. Kurde, duży zasięg ma ten Brock. Chyba tu go nie ma. Oj, oj, oj. Ojć, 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 ojć. Trochę słabo to widzę na chwilę obecną. Ale mamy środek, to jest najważniejsze chyba. What the heck? Co ona chciała zrobić? A. O mój Boże. O kurczę, na blisko. Kurde, to dzisiaj trafić nie mogę. Pierdziu. Dobra. Wow, ale masakra tu jest. Dobra, nie! Kurde.
Nie, dobra, nie wiem. Kurde, dobra. Miałem tutaj szansę, ale oczywiście mogłem trafić tej Piper, więc. Ale jest nadrobione, pucharki są. Więc jestem zadowolony. Za długo 8000 w ogóle wybiję. A tutaj potwierdzenie. Pyk, wyprzedzony. Kurde, jest w końcu mojego brata wyprzedziłem, <laughs> hehe. Dobra, oto już się z wami żegnam. Cześć, siemanko, do zobaczenia. Pa, pa. Widzimy się o 17 na live lub później. Pa.